Jedna, piłkę możemy toczyć, możemy ją uderzać. Piłki nie można kopać, nie można łapać, podnosić, nie można jej przenosić. Jedyny moment, kiedy można złapać piłkę, kiedy jest w powietrzu, postawić w najbliższym miejscu przy sobie. To jest jedyny moment. Piłkę można uderzać poniżej linii kolan, czyli jeżeli się kozłuje, to mogę ją uderzyć. Jeżeli jest w powietrzu, nie mogę uderzyć. Nie można uderzyć z powietrza, nie można faulować, nie można przenosić. Trzy rzeczy, których zasadniczo nie można.
Jak definiujemy faul?
To jest elastyczne pojęcie, ale zazwyczaj staramy się, żeby to było jednoznacznie postrzegane jako zadanie krzywdy przeciwnikowi w sposób celowy.
Wybity ząb złamana kość.
Celowy, umyślny.
Umyślny! Umyślny, nieumyślny się nie liczy.
Rzuty karne. Strzelamy z pierwszej linii za lustrem. Stawiamy piłkę na środku i strzelamy zawsze na tamtą bramkę tyłem. Jeżeli trafimy, to jest karny, jeżeli nie, to jest gol, jeżeli nie trafimy, piłka bramkarza i wznawiamy grę.
Pierwszy raz pytam się mężczyzna chyba.
I gramy do pierwszego strzelonego gola, zmieniamy się. Drużyny trzyosobowe. Tyle, stop.